Dzień dobry, zapraszam do Nieba na dłoni. Jej imię sugerowałoby łagodność, jasność i niezwykłe piękno. I w rzeczywistości jest wyjątkowo piękna, ale jest też prawdziwą kosmiczną diablicą. Dziś o drugiej w kolejności od Słońca planecie Układu Słonecznego Wenus. Jest trzecim pod względem jasności ciałem niebieskim widocznym na niebie. Jaśniejsze są tylko Słońce i Księżyc. Jasność Wenus jest wystarczająca, aby światło słoneczne odbite od jej powierzchni powodowało w nocy powstawanie cieni. Wenus jest bliżej Słońca niż Ziemia, więc dla obserwatora ziemskiego, podobnie jak Merkury, zawsze jest widoczna w niewielkiej odległości od naszej najbliższej gwiazdy. Nazwa planety wzięła się od rzymskiej bogini miłości Wenus. Prawdopodobnie dlatego, że widoczna jest tylko przez około 3 godziny po zachodzie Słońca nad zachodnim horyzontem lub przed wschodem Słońca nad wschodnim horyzontem. W przestrzeni średnia odległość Wenus od Słońca to zaledwie 108 milionów kilometrów. Dzień na Wenus trwa 243 dni, a rok to 225 dni ziemskich. Oznacza to, że dzień na Wenus jest dłuższy niż jej rok. Wenus obraca się wokół swojej osi w przeciwnym kierunku niż pozostałe planety Układu Słonecznego. Wenus jest planetą skalistą. Ze względu na wielkość, masę i skład chemiczny czasami nazywana jest siostrą Ziemi lub planetą bliźniaczą. Jest pokryta nieprzeźroczystą warstwą dobrze odbijających światło chmur kwasu siarkowego. Chmury te nie pozwalają na obserwację jej powierzchni z kosmosu w świetle widzialnym. Posiada najgęstszą atmosferę ze wszystkich planet skalistych w Układzie Słonecznym. Ciśnienie atmosferyczne na powierzchni planety jest około 92 razy większe niż na Ziemi. Atmosfera składa się głównie z dwutlenku węgla. Przypuszcza się, że w przeszłości na Wenus były oceany, które odparowały, gdy wzrosła temperatura powierzchni. Obecny krajobraz Wenus jest suchy i pustynny. Na Wenus może padać śnieg składający się z siarczków ołowiu i bizmutu. Prowadzi to do stworzenia czap śnieżnych w górach. Dlaczego zatem Wenus jest kosmiczną diablicą? Między innymi właśnie dlatego. Ukształtowanie powierzchni Wenus zostało zbadane przez sondy z programów Venera i Magellan. W 1975 roku Związek Radziecki wysłał dwa lądowniki, Venera 9 i Venera 10. Jako pierwsze dotarły do powierzchni planety i wykonały zdjęcia. Wystrzelony przez NASA w 1989 roku statek kosmiczny Magellan wykonał pełną mapę radarową powierzchni Wenus. Powierzchnia Wenus została ukształtowana przez zjawiska wulkaniczne. Na powierzchni tej planety znajduje się najwięcej wulkanów w Układzie Słonecznym, ponad 1,5 tysiąca dużych oraz od 100 tysięcy do miliona mniejszych. Duże stężenie związków siarki w atmosferze wskazuje na aktywność wulkaniczną, która trwa do dzisiaj.
Popatrzmy, jak pięknie prezentuje się Wenus na tle tarczy Słońca podczas ostatniego tranzytu w roku 2012. Na kolejne takie zjawisko poczekamy do roku 2117.